Panie Marszałku, Panie Ministrze, Panie i Panowie Posłowie. Panie Ministrze, Polkom i Polakom należy się prawda, a wy kłamiecie już na samym wstępie tej ustawy, dlatego że kłamliwy jest tytuł tej ustawy. To nie jest żadna ustawa o działach. To jest tak naprawdę ustawa o zapewnienie pracy pana koleżankom i kolegom. To jest ustawa o tym, żeby zabezpieczyć byt pana kolegom z Prawa i Sprawiedliwości. Przecież zlikwidowaliście 6 ministerstw po to, żeby 5 ministrom zapewnić funkcję w rządzie w charakterze wiceministrów, a jedną panią minister przenieść i tak naprawdę utworzyć dla niej stanowisko pełnomocnika premiera do spraw utworzenia Narodowego Centrum Sportu. Jeśli kłamiecie już na samym wstępie ustawy, to jak możemy rozmawiać o uczciwej dyskusji? Pan poseł Sowa bardzo słusznie stwierdził, po raz kolejny zajmujecie się walką o stołki, a nie zajmujecie się zdrowiem Polaków, nie zajmujecie się tym, czym powinniście się zajmować i Polki i Polacy was wkrótce rozliczą. Dziękuję bardzo.